Hej, witam Cię serdecznie na moim kanale Słodki Decor. Nazywam się Beata Młynarczak i jestem lukromaniakiem. Od dłuższego czasu zajmuję się dekorowaniem pierniczków i ciasteczek lukrem królewskim, a także innymi produktami. Zajmuję się również nauką lukrowania. Jeżeli ktoś ma ochotę, chce zacząć, a nie wie od czego, to prowadzę stronę słodkidekor.pl, gdzie można znaleźć wiele różnych kursów, e-booków oraz szkoleń na temat lukrowania, dekorowania ciasteczek i pierniczków. W dzisiejszym filmiku chciałabym Ci pokazać, jak można w bardzo prosty sposób, dosyć szybki, przygotować sobie czasami nawet na ostatnią chwilę ciasteczka na podziękowania dla gości komunijnych, na przykład Twojego dziecka. Zajmiemy się przygotowaniem takich oto ciasteczek. Są to pierniczki ozdobione masą cukrową przy pomocy stempli do dekoracji. Stemple, których użyłam, to są stemple od firmy kachna.pl. Ich fanpage to ciastkowe dekoracje, można tam sobie podejrzeć wiele, wiele różnych inspiracji. Chciałabym Cię również zaprosić, jeżeli bardzo interesuje Cię lukrowanie, jeżeli chciałabyś zgłębić troszeczkę więcej, dowiedzieć się troszeczkę więcej i dołączyć do wspaniałej grupy lukromaniaków, gdzie dziewczyny naprawdę i chłopaki również radzą sobie fantastycznie, pomagają sobie w tej swojej drodze lukrowej, spełniają się, zapełniają swój czas, robią to hobbystycznie, niektórzy myślą o tym, żeby rozwinąć coś więcej, ale naprawdę bardzo fajnie bawią się lukrem. Jest to grupa na Facebooku, nazywa się LukroManiaki Kreatywna Grupa Wsparcia. Link wstawię Ci pod tym filmikiem. Jeżeli masz ochotę i chciałabyś spróbować swoich sił w lukrowaniu, to oczywiście bardzo serdecznie Cię zapraszam. Zasubskrybuj również mój kanał, będziesz mogła wtedy na bieżąco dowiadywać się o nowych filmach, które pojawiają się na moim kanale. A teraz zapraszam Cię do oglądania filmu. Przyjemnej zabawy!
Przygotujemy sobie dekoracyjne pierniczki komunijne. Naprawdę bardzo proste, bardzo szybkie. Każda osoba poradzi sobie z tymi pierniczkami. Wystarczy, że będziesz w posiadaniu takich stempli dekoracyjnych. Stemple te znajdziesz na fanpage'u Ciastkowe Dekoracje albo na stronie internetowej kachna.pl.
Potrzebujemy jeszcze ciasteczko, foremkę w kształcie serca, z którego zrobiliśmy pierniczek. Może to być również ciasteczko kruche, żeby wyciąć sobie z masy cukrowej takiej wielkości wzór. Oczywiście potrzebujemy masy cukrowej, najlepiej biała, bo to jest kolor komunijny, ale możesz również przygotować w jasnym różu lub w błękicie delikatnym, w zależności czy to jest dla chłopca, czy dla dziewczynki, bądź coś w kolorystyce sali komunijnej bądź zaproszenia. Proponuję Ci użyć masy cukrowej do obkładania tortów. Będziemy również potrzebować pędzelka i odrobiny wody, żeby przykleić masę cukrową do pierniczka, a także wałka do rozwałkowania naszej masy. Zaczynamy od masy. Musimy ją sobie troszkę uplastycznić. Jak już jest dosyć miękka, to ją po prostu rozwałkowujemy. Nie może być za bardzo cienka, bo chcemy, żeby wzór nam się ładnie odbił. Myślę, że taka grubość będzie idealna. Sprawdzamy teraz, czy ciasteczko się zmieści. Tak. Wybieram wzór. I teraz tak, przykładam wzór w miejscu, w którym chcę. I musimy dobrze ucisnąć, wcisnąć do środka, tak żeby ten wzór, który tam jest, dobrze się odbił. Staramy się to robić z każdej strony, na środku i po brzegach. I teraz delikatnie przytrzymując masę, odrywamy stempel. I pięknie odbił się nam wzór. Ściągam masę delikatnie, bo później jak wytnę ciasteczko, będzie mi ciężko oderwać ją od maty. I teraz układam sobie kształt, tak żeby hostia była w centrum i wycinam ciasteczko. Ściągam nadmiar masy Podnoszę ciasteczko. Jeżeli gdzieś dobrze brzeg mi się nie odciął, to oczywiście go wyrównuję. I teraz przykładamy na nasze ciasteczko, czy wszystko ładnie pasuje. Tak jest. Teraz będziemy przyklejać. Pędzelek nabieramy odrobinę wody i smarujemy ciasteczko. Masa cukrowa bardzo dobrze się przykleja. I układamy teraz wszystko ładnie, równiutko, delikatnie dociskając, żeby nam się ładnie przykleiło. Nie naciskamy, tylko delikatnie, bo to jest masa cukrowa do obkładania tortów i bardzo szybko możemy w niej zrobić odbicie naszego palca. I ciasteczko jest gotowe. Można dookoła wykropkować, ale można również dobrze zostawić tak. Także tak jak mówiłam, każda osoba sobie z tym poradzi. Jest to proste ciasteczko, wystarczy tylko posiadać stemple do ciasteczek. Dziękuję Ci bardzo. Do zobaczenia.